I skoro mamy wtorek, drodzy Państwo, no to Paderewski Restaurant w początku dnia z O N T V i moim goście Wiesław Opiela. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Eliseo Majorca. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Buongiorno i Vincenzo Corsini.
Ciao.
Ciało. E, trochę tutaj e, ciało.
Ciało.
Nie, troszeczkę patrzę na te ciała e, tych krewetek. E, wydawało mi się, że frutti di mare to po pierwsze niezbyt przyjemne dla oka, ale też niezbyt mm. przyjemne dla nosa. Tymczasem nic jakoś tutaj e, brzydko nie pachnie.
Mhm. Dzięki, dzięki. E, proszę Państwa, e, no co będę mówił? No, e, frutti di mare, czyli owoce morza. E, jest to, że tak powiem, przedział w gastronomii włoskiej i nie tylko, bardziej śródziemnomorskiej, e, że e, ludzie chętnie do tego, że tak powiem, sięgają, chętnie z tego tworzą różne dania i ja uważam, że są to najlepsze dania, jakie mogą być po prostu, właśnie z owoców morza. Właśnie z, z tych jakby robaczków, co po niektórzy uważają, że po prostu to nie, to, no, że to nie jest ryba i tak dalej.
Aha. No tak. Dużych robaczków. Aha.
Mylą się, to jest najlepsze mięso, jakie może być i po prostu i z tego można zrobić tyle wspaniałych rzeczy, że naprawdę no, coś wspaniałego.
Wachlarz jest, wachlarz jest bardzo szeroki.
Bardzo, bardzo szeroki, dlatego że po prostu od sałaty na przykład na zimno, aż do dań na ciepło, połączyć z pastą, można połączyć na przykład z, z jakimiś warzywami. Naprawdę jest wiele, wiele kombinacji.
Ale chyba ciasta z frutti di mare zrobić nie możemy.
A wie pan, no ciekawy pomysł, <laughs> pomyślę o tym.
Robili sorbetto, robili sorbetto i, i jako lody
Okej.
No, no właśnie.
Jako deser.
mogo, można było kupować. Można było kupować i krewetki na, na końcu. Na, kupić sobie lody i krewetkę <laughs> na końcu.
I ty to jadłeś?
Nie, to akurat nie.
Próbowałeś? Nie, nie odważyłeś się.
Nie, bo akurat gdzie to robili, to nie, nie przejeżdżałem, ale widziałem to i musiało być bardzo ciekawe.
Okej.
Jaka.
Czy frutti di mare to jest ważny składnik w diecie prawdziwego Włocha?
Podstawowe, tym bardziej dla tych, którzy mieszkają nad morzem, jak ja skąd pochodzę. Ja pamiętam, że najpierw nie jadłem owoców morza. Kiedy wyjechałem z kolei na studiach do miejscowości, która nie była nad morzem, to kiedy wracałem, potrzebowałem właśnie, żeby sobie zjeść, zjeść co najmniej jakieś kilo krewetek, <laughs> jakieś dwa kilo owoców morza.
Mhm. Aha.
Czasami to musiałem nawet w ciągu tygodnia, co, co byłem na wakacjach u siebie, musiałem przestać w końcu, bo już na, zaczynał się mścić na, na moje zdrowie, bo za dużo tego jadłem po prostu.
Rozumiem. Powiedziałeś, że mieszkasz nad morzem. Czy frutti di mare na przykład dostępne jest na plaży? Wychodziłeś na plażę i szukałeś, o tu krewetka, tu sobie zjem, tutaj coś innego, przekąszę.
Można było, chociaż na, na plażach to akurat są takie dosyć małe. Raz zmusiłem mojego ojca, że, że wziąłem tak, takie małe, centymetrowe owoce <laughs> morza i on sobie musiał dłubać, otwierać, żeby mi nie było przykro i musiał, musiał sobie zjeść.
Aha.
Na dodatek były pełne piasku, bo akurat jest cały taki proces też oczyszczania przed, przed zjedzeniem. No ale się poświęcił i, Mówił, że smakowały. Jeszcze już teraz to nie mówi, <laughs> ale...
O, tutaj mamy gwarancję, że na pewno będzie smakowało.
Tak.
Panie Wiesławie, co dzisiaj dla nas przygotowujecie?
Więc dzisiaj po prostu, no, no, że tak powiem, z, z braku czasu i z braku, że tak powiem, tutaj możliwości, a więc trzy rzeczy. Pierwsza to pizza frutti di mare, e, później będzie pasta frutti di mare, pasta scampi i jeszcze na jedną pastę zrobię, to jest pasta z raczków, e, z szyjek rakowych. E, są to nasze, że tak powiem, e, polskie szyjki rakowe, ale, że tak powiem, naprawdę jest to też hit.
Mhm.
E, coraz więcej ludzi właśnie pyta się o, o tym o, i zamawia to mięso.
I zamawia. Mhm. Szyjki rakowe to już wiemy, a to na tym talerzu i to na tym talerzu, co to jest?
Tak jest. Mm. Tutaj jest scampi oczywiście, a to są owoce morza, prawda? I teraz y, można to oczywiście właśnie połączyć, a połączymy to dzisiaj przede wszystkim z pomidorem, nie? Jak zawsze uważam, mhm. że to jest najlepsze połączenie, a y, akurat tutaj te rzeczy połączymy ze śmietanką, nie?
Czyli pomidor pasuje do wszystkiego, nawet do owoców morza.
Do wszystkiego, tak. O, przede wszystkim, przede wszystkim, przede wszystkim, tak jest, tak jest.
Przede wszystkim do owoców morza. Czy praca z owocami morza wymaga jakiejś specjalnej techniki, jakiejś specjalnej obróbki, zanim będziemy mogli zjeść owoce morza? Coś musimy zrobić wcześniej?
No wiadomo, jeżeli na przykład, tak jak tutaj kolega powiedział, że idzie na plażę i łowi je, no to je musisz je oczyścić, prawda?
No tak.
<laughs> No my już mamy to poza sobą.
A nieraz chyba musi zabić, czy nie?
Tak, no, <laughs> no, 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 złapać najpierw.
No właśnie.
No, nie, nie, to już mamy oczyszczone, tak, że tak powiem, więc y, sprawa jest prosta, do tego używamy oczywiście później jakiejś patelni, wrzucamy to na patelnię z cebulką, z czosnkiem, prawda? I, że tak powiem, e, do tego dochodzi jeszcze sos pomidorowy, pomidory i e, redukujemy. Redukujemy sos po prostu do, że tak powiem, jednej, drugiej zawartości, jak, jak wcześniej było, dolewamy wino białe i, e, że tak powiem, już ten sos jest, to jest zrobiony, nie?
Okej, to my czekamy na to, co dla nas e, przygotujecie, już Wam nie przeszkadzamy. Mm. Z Vincenzo jeszcze się spotkamy dzisiaj na białych kanapach. Nie będziemy sami, będę ja, będę Vincenzo i jego e, gitara, a więc e, chłopak z gitarą. Znasz to?
Znam, znam.
Znasz to, tak? Okej, dobrze, to może dla nas zaśpiewa. My natomiast za chwilę przegląd prasy.